To Plac Sienkiewicza z popiersiem Jana Szczepanika, znanego w całym świecie tarnowskiego wynalazcy. I fontanna jeszcze nie działa, z tym musimy poczekać do wiosny, choć plac jest już gotowy.
Koszt był inwestycji planowany niespełna 1 150 000, ponieważ mieliśmy cały czas po drodze jednak dość dużo kłopotów z wykonawcą, to z powodu pewnych niedomagań technicznych, ale nie umniejszających funkcji tego placu czy tych ciągów pieszych, obniżyliśmy jego wynagrodzenie z dwóch powodów. Jedno, tak jak wspominam, te względy estetyczne, użytkowe walory, a drugie to przekroczenie terminu umownego, to jest razem wzięte kwota 70 kilka tysięcy złotych.
Zatem za opóźnienia i niedociągnięcia właśnie 70 tysięcy złotych kary zapłaci wykonawca placu. O to, jak podoba się nowa wizytówka Tarnowa, spytaliśmy mieszkańców.
Dosyć sympatycznie dziecko przyszło gołąbki właśnie karmić. Także podoba się, owszem. Przestrzennie się zrobiło bardzo.
Mnie się wszystko podoba. Bo plac zrobiony jak trzeba, a przedtem było dziadostwo, a teraz jest zrobione.
Bardzo nam się podoba. Jest taki nowoczesny dość.
Oby tylko nowy plac przyczynił się do tego, że tarnowianie wreszcie dowiedzą się, kim był i co osiągnął w swoim życiu Jan Szczepanik, bo z tym niestety nie jest najlepiej. Julita Majewska, Tarwizja.